Loty w kosmos, marzenie wielu ludzi, tak jednak odległe, jak i wielkie. Podróże kosmiczne były przez lata domeną pisarzy fantastów. W XX wieku stały się też obiektem zainteresowania licznych pionierów lotnictwa, którym najwyraźniej nie wystarczyło same wzbicie się w powietrze. Jednak przeszkody techniczne były na początku zeszłego stulecia niemożliwe do pokonania nawet dla najzagorzalszych pionierów techniki rakietowej. Niemniej pojawili się ludzie, którzy bardzo chcieli zrealizować swoje marzenia. Gorzej, że byli w stanie zapłacić za to bardzo wysoką cenę. Jednym z takich ludzi był Wernher von Braun, niemiecki inżynier, który bardzo pragnął polecieć na Księżyc. Tak bardzo, że gotów był współpracować z Adolfem Hitlerem. I nie przeszkadzało mu zbytnio to, że jego rakiety wykorzystywano do burzenia miast. Wernher von Braun urodził się 23 marca 1912 roku. Jego ojciec był właścicielem ziemskim, ale młody von Braun nie chciał zajmować się uprawą roślin. Od wczesnych lat marzył o lotnictwie i lataniu. W młodości przeprowadzał jakieś eksperymenty z rakietami domowej roboty. Był zafascynowany książką Verna Z Ziemi na Księżyc. Pierwsze lekcje szybownictwa pobierał w 1931 roku w Jeżowie na Dolnym Śląsku, które wtedy nazywało się Grunau. I już wtedy pragnął polecieć na Księżyc. W tym roku poznał Hannę Reitsch, znaną później pilotkę niemiecką. W tym samym roku zajął się problemami kosmicznymi. Zbudował pierwszą wirówkę razem z pewnym Amerykaninem, studentem medycyny i testował na myszach efekt dużych przyspieszeń i wynikających z nich przeciążeń. Wiele myszy padło, a poddane sekcji przez Amerykanina pokazywało, że wiele miało wylewy krwi do mózgu. Obserwację potwierdziła gospodyni von Brauna, która zaobserwowała na ścianie pierścień krwi na wysokości wirnika. Zakazała prób. Wolała porządek w domu niż naukowe odkrycia. W 1932 roku von Braun skontaktował się z szefem Reichswehry od spraw balistyki i amunicji, pułkownikiem Beckerem. Trzeba powiedzieć, że trafił swój na swego, bo armia była zainteresowana rakietami. Dlatego dwudziestoletniemu Wernerowi udało się zdobyć finansowanie armijne. W ten sposób młody von Braun zaczął współpracę z armią niemiecką. W tym samym roku dołączył do zespołu, który zajmował się projektowaniem rakiet. Przejęcie władzy przez nazistów było też punktem zwrotnym w życiu von Brauna. Wstąpił on do kilku organizacji nazistowskich, jak DAF, czyli Związek Zawodowy, Związek Łowiecki i Organizacja Obrony Przeciwlotniczej. Jesienią 1933 roku wstąpił do szkoły jeździeckiej SS. Jego studia sponsorowała armia. W 1934 roku ukończył studia i obronił doktorat. Trudno było powiedzieć, jakiej był wartości, bo armia utajniła tę pracę. W grudniu tego roku rakieta zespołu von Brauna o nazwie A2 zaliczyła udaną próbę startu. Rakieta miała napęd na paliwo ciekłe.
Dało to energię do badań nad jeszcze lepszą rakietą o nazwie A3. Rok 1935 był ważny dla Brauna. Zespół testowy dostał od Luftwaffe kadłub małego samolotu Junkers Junior. Do kadłuba bez skrzydeł przymocowano silnik rakietowy. Za sterami tego ustrojstwa zasiadł właśnie Wernher von Braun. Niektórzy uważają, że był on pierwszym niemieckim pilotem, który zasiadł za sterami samolotu rakietowego. Może. Tyle, że samolot nie wzniósł się w powietrze, bo nie miał skrzydeł. W tym samym roku zespół von Brauna zademonstrował trzy silniki rakietowe głównodowodzącemu Reichswehry Fritzschowi. Pokaz wywarł wielkie wrażenie, a zaowocował on uzyskaniem dodatkowych środków na dalsze badania. W tym samym roku inżynier zapoznał się z koncepcją rakiety balistycznej służącej do bombardowań. Koncepcja nie pochodziła od niego, ale dość szybko wywnioskował on, że taka machina musiałaby mieć 14 metrów długości. W 1936 roku kolejny przełom. Właśnie wtedy zdecydowano o powstaniu ośrodka rakietowego Armii Lądowej, który miał zostać zlokalizowany w Peenemünde. Dobra passa trwała dalej. Braun wstąpił do Luftwaffe. Przeszedł trzymiesięczny kurs latania i latał Sztukasem, Messerschmittem Me-109 i samolotami wielosilnikowymi. Pod koniec 1937 powstała wreszcie rakieta A3. Było to niezłe monstrum jak na tamte czasy. Ponad 6-metrowej długości kadłub ponad półtonowej rakiety robił wrażenie. Podobnie jak układ sterowania. Była to pierwsza rakieta niemiecka, która nie startowała z prowadnic, ale stała na podejście. Ale wszystko poszło nie tak. Kadłub był pokryty rozpuszczalną w wodzie farbą, aby łatwo było ją można odnaleźć w wodzie po próbnym wystrzeleniu. Ale po zatankowaniu ciekłego tlenu pojawiła się wilgoć i farba zeszła. Po starcie rakieta zaczęła koziołkować i wpadła do morza. W sumie była to klęska. W lutym 1942 roku zdarzyło się coś, co ponownie wpłynęło na los niemieckiego programu rakietowego. W tym miesiącu w katastrofie lotniczej zginął Fritz Todt, prawdopodobnie w zamachu sfingowanym na katastrofę. Jego miejsce zajął Albert Speer. Człowiek ten przejął kontrolę nad rakietami. W czerwcu spotkał się w Peenemünde z zespołem projektującym samoloty rakietowe Me-163. Potem zobaczył testową rakietę A4, znaną później jako V2. Speer zrelacjonował spotkanie Hitlerowi, który podsumował je stwierdzeniem, że ciągle ma wątpliwości, jak kierować rakietami. Podobną porażką zakończyła się próba sierpniowa. Prawdę mówiąc, Hitler był od początku głęboko sceptyczny, jeśli chodzi o rakiety. Ten sceptycyzm trwał do lipca 1943 roku, kiedy to udany lot rakiety A4 ostatecznie go przekonał do programu. Dzięki temu naukowcy otrzymali wreszcie duże finansowanie.
Niemniej trzeba zaznaczyć, że zmiana zapatrywań wodza Rzeszy nastąpiła dopiero po serii alianckich nalotów na Hamburg. Hitler zrozumiał, że dzięki rakietom będzie mógł szerzyć terror w sytuacji, kiedy Luftwaffe przegrywała wojnę w powietrzu. W tym samym czasie dzięki wstawiennictwu Speera von Braun dostał profesurę tytularną. Jednak jakiś czas potem bombowce aliantów zniszczyły bazę w Peenemünde. W sierpniu badania nad nową bronią objęto ścisłą tajemnicą. Speer nadzorował i ten nowy program. Hitler nalegał, żeby w krótkim czasie dostarczyć 5000 pocisków. Były to mrzonki. Niemniej Niemcy zaczęli je produkować w kompleksie Dora w górach Harzu. Do ich wytwarzania zatrudniano więźniów z obozu w Buchenwaldzie. Po ataku w 1943 roku zapadła decyzja, by utworzyć w okolicach wsi Blizna poligon rakietowy. W listopadzie tego roku wystrzelono z tego obiektu pierwszą rakietę A4. Pierwsze próby nie były udane. Jak widać, przez długie lata program rakietowy niemiecki był naznaczony wieloma porażkami. Zwłaszcza pociski z nowej podziemnej fabryki były zawodne. Problemy techniczne tak bardzo rozsierdziły SS, że Wernher von Braun został 15 marca 1944 roku aresztowany i przewieziony do więzienia w Szczecinie. Dopiero po 2 tygodniach spędzonych w areszcie i to bez postawienia zarzutów wzięto go na pierwsze przesłuchanie. W końcu dowiedział się, za co go zatrzymano. Mianowicie za sabotaż prac nad rakietami. Jednak wypuszczono go, choć konstruktor miał rozprawę przed sądem SS. Potem nic już nie było takie samo. W czerwcu alianci wylądowali w Normandii, a cudownej broni jak nie było, tak nie było dalej. Dopiero w połowie czerwca zaczęli atak i to bombami latającymi, z którymi von Braun nie miał nic wspólnego. Atak zresztą o niewielkich skutkach. Z 10 V1 poważniejsze straty wyrządziła jedna. Rakiety V2 ciągle były awaryjne, spadały gdzie chciały lub też rozpadały się w flocie. Program pochłonął ogromne środki, a dotychczas nie przyniósł żadnego efektu. Pierwsze udane uderzenie rakiet V2 nastąpiło dopiero 8 września 1944 roku, wtedy kiedy już armie alianckie weszły dość głęboko w teren Francji. V2 nie mogła już niczego zmienić. Podobno Wernher von Braun wygłosił wtedy przemówienie do personelu, w którym w sposób niejawny skrytykował użycie militarne rakiet. Miał też zażartować, że rakieta wylądowała na niewłaściwej planecie. Czy to prawda? Nie wiadomo. Wiadomo tylko, że inni pracownicy zakładu otworzyli szampana po otrzymaniu informacji, że pierwsza V2 uderzyła w Londyn. Koniec wojny był kwestią czasu. Niektórzy inżynierowie chcieli ewakuować się z Peenemünde, ale zostali rozstrzelani przez SS. Mimo terroru w lutym udało się ewakuować część personelu i sprzętu do wnętrza Niemiec. W lutym odpalono ostatnie rakiety V2 z Peenemünde. 16 marca von Braun jechał samochodem do Berlina. Nagle na niebie pojawiły się nieprzyjacielskie myśliwce, które zaatakowały samochód. W wyniku ataku von Braun złamał rękę, ale przeżył.
W Niemczech pogłębiał się chaos. Samoloty amerykańskie i angielskie rządziły na niebie. Ostatnie tygodnie wojny von Braun spędził w twierdzy alpejskiej, która twierdzą była raczej z nazwy. Niemcy nie zbudowali tu większych umocnień. Z zachowanych dokumentów wynika, że bardziej bał się SS niż Amerykanów. Zresztą 2 maja 1945 roku poddał się Amerykanom. Potem został przewieziony do Bawarii, gdzie przygotowywał dla Amerykanów specjalny raport na temat postępów niemieckiej techniki rakietowej. Amerykanie mieli jeden problem. Fabryka V2 znajdowała się na terenach, które według ustaleń konferencji jałtańskiej miały przypaść Sowietom. Ale zajmowała je armia USA. Było jednak jasne, że po 1 czerwca Amerykanie będą musieli się wycofać. Dlatego bezceremonialnie zabrali 100 rakiet V2 z fabryki i przetransportowali je na poligon White Sands w Stanach Zjednoczonych. Amerykanie poprosili też von Brauna o pomoc w odnalezieniu pozostałych członków zespołu rakietowego, co też uczynił. Amerykanie stworzyli listę osób, którą zamierzali zabrać do USA. Był na niej von Braun, ale przyszłość w USA Amerykanie uzależnili od współpracy inżyniera. Konstruktor zgodził się na warunki nowych pracodawców. Po zakończeniu wojny i przewiezieniu go do Stanów Zjednoczonych, von Braun znowu robił rakiety, tylko dla nowych pracodawców. Do 1969 roku pracował nad rozwojem rakiet dla USA. Na filmie widać pracę amerykańskich i niemieckich inżynierów rakietowych na poligonie doświadczalnym. Widać obiekty, w którym montowano rakiety, schrony, pociski. Na kolejnym filmie widać start rakiety V2. Rakieta uniosła się tak wysoko, że widać zakrzywienie ziemi. Niewątpliwie von Braun przyczynił się walnie do rozwoju amerykańskiej techniki rakietowej. Dostawał odznaczenia, pojawiał się na konferencjach, był przyjmowany z honorami. Niewątpliwie był szanowanym obywatelem. Miał też duży artykuł o sobie w Paris Match. Jednak niespodziewanie był on przyczyną jego kłopotów. Ktoś z byłych więźniów rozpoznał go na zdjęciu jako człowieka, który osobiście wydawał rozkazy rozstrzelania sabotażystów. Dlatego pod koniec życia odszedł z NASA, w której to agencji piastował dość wysokie stanowisko dyrektorskie. Przeszedł do przemysłu, ale nie na długo, bo zaczęły się jego problemy z trzustką. Zmarł pół roku po diagnozie raka trzustki w 1977 roku. Chyba już do końca pozostanie postacią bardzo kontrowersyjną. A kto wie, może nawet złą, choć przecież bardzo przyczynił się do rozwoju cywilnej techniki rakietowej. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.